RawlDISPENSER to akumulatorowy wyciskacz do kotwy chemicznej R K E X dwa, oferujący osiem kilonewtonów siły wyciskania. Ważną zaletą urządzenia jest jego system akumulatorowy. Jeden akumulator pozwala na pracę z wieloma elektronarzędziami Rawlplug. Dzięki sile wyciskania na poziomie osiem kilonewtonów plasuje się on wśród najmocniejszych wyciskaczy dostępnych na rynku. Jego moc jednocześnie wymaga solidnej i wytrzymałej konstrukcji, która gwarantuje wysoką wytrzymałość i sztywność łoża oraz elementów ruchomych. Stalowe i precyzyjnie zaprojektowane łoże na chemię zapewnia najlepszą jakość pracy z kartridżem, eliminując możliwość wyślizgnięcia się kartusza z miejsca. Sześciostopniowa regulacja prędkości pracy umożliwia kontrolę nad jej jakością oraz dokładnością. Natomiast dzięki specjalnie zaprojektowanym tłokom o dwóch różnych średnicach użytkownik ma zagwarantowane najlepsze możliwe rozwiązanie w zakresie wyciskania R K E X dwa. RawlDISPENSER znacząco przyspiesza pracę podczas montażu. Wyciskacz jest również ergonomiczny. Posiada dodatkową smycz odciążającą ręce, a także lampkę L E D pozwalającą na pracę nawet w ciemnych miejscach. Wygodna rękojeść ułatwia użytkowanie wyciskacza nawet przez wiele godzin, bez efektu nadmiernego zmęczenia dłoni. W ofercie Rawlplug znajdziesz wiele produktów powiązanych z tym wyciskaczem. Zarówno inne elektronarzędzia, jak i akcesoria do nich, kotwy chemiczne, narzędzia do czyszczenia otworów, pręty oraz wiele innych rozwiązań. Jest to odpowiedź na zapotrzebowanie profesjonalistów stawiających przede wszystkim na komfort oraz szybkość pracy przy jednoczesnym zachowaniu najwyższej jakości.